Cześć wszystkim! Z tej strony Julia i witam was na naszym kanale!
<laughs> Siema!
Zauważyłam, że coraz szybciej się wcinasz mi w słowa, jak nagrywam.
Bo coraz szybciej trzeba cię uciszyć.
O ty mendo!
<laughs>
O ty mendo! Dobra, jesteśmy dzisiaj wraz z Doknesem, jak zauważyliście zresztą.
Siema!
Drugi raz się witasz, przestań, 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 przestań.
Wiem!
I dzisiaj będziemy na mapce, gdzie będziemy pokonywać parkura. Takiego jakby parkura. Ja będę pokonywać parkura.
Widzę.
<laughs>
No ty będziesz, bo znaczy ja przejdę, a ty będziesz pokonywać, bo...
Jestem master of parkour. W ogóle fajnie ta postać chodzi, takie wziu, wziu, wziu.
A co ty mnie śledzisz? Po co ty tu idziesz?
A tak cię śledzę, pilnuję cię, bo zrobisz znowu coś głupiego.
Dobra.
Więc do mnie, do mnie, halo, gdzie moja smycz? Nie mam smyczy!
Dobra, więc ten, zaczynamy mapę?
No tak, no zaczynamy.
Dobra.
Dobra. Dawaj.
Aha, czyli trzeba znaleźć klucz, by odblokować te drzwi.
Klucz?
Klucz trzeba znaleźć.
Ojejku.
Okej. Dobra.
Jak ten klucz wygląda?
Czyli zaczynamy w jakimś biurze i trzeba jakiś klucz znaleźć.
Czy on nie będzie gdzieś pod tym?
No to nieźle.
Dobra, zostawcie koniecznie łapkę w górę, żebyśmy znaleźli szybko klucz.
Znalazłem! Tu jest! Na szafce.
O, no to dawaj.
Musisz sobie na niego wejść.
Ach, no i se kliknąć?
Masz go w ekwipunku?
Mam.
Dobra, to dawaj, idziemy dalej.
Chyba. Pisze mi K-Door 1 i tylko, że... O, jest.
No, to chodź.
Dobra. No to gdzie ty jesteś?
No przeszedłem przez drzwi już.
Aha, już! Ty mendo. Dobra.
No. Tutaj patrz, tutaj kawę rozlał.
No kurczę, jak można tak nie sprzątać, no?
O nie! Uwaga, żeby się nie poplamić tylko. Tu jest logo Robloxa.
Wiesz co, nie wiem. Ale ciekawie, ciekawie. No nie! <laughs>
No fajnie, Julia, fajnie. Dobra, to zaczynamy seans. Panie i panowie, Julia kontra parkour!
Jestem! Kontra kawa.
Witamy was w kolejnej edycji, bo ostatnio Julia zmierzyła się z parkurem w domku swojego sąsiada, gdzie poszło jej jak poszło. No a tutaj już idzie chyba trochę lepiej.
Aha, jestem!
Co jest? Patrz, oni tutaj na krzesła jeżdżą, trzeba ich unikać.
Co? O, o, właśnie mnie rozjechało!
No mnie też.
<laughs>
Jakieś głupki, oni się odbijają nogami od ścian. Robiłeś tak kiedyś?
No.
Dobra, dobra.
Ja się boję, mamo.
Wow! Dobra, żyję, jest dobrze. Tam easy, ja tutaj już Julia na końcu czekam. A!
Dobra!
Wow, ale miałaś farta, już normalnie był, wiesz, centymetr za tobą.
Kurczę, jestem tutaj, jestem mistrzem w tą grę.
Ej, czemu ty jesteś w ziemi? Ja też jestem w ziemi?
Nie, ja cię mam normalnie.
Aha, u mnie jesteś w ziemi, no dobra, nieważne.
Aha, no to spoko.
Patrz, tutaj są twoje sobowtóry! Kolejny etap, walka z sobowtórami!
O nie! Dobra, kartki, dawaj. O, wyobraź sobie, że...
Wow!
Co?
To nie!
Aha!
Trzeba szybko to przejść.
Dobra.
Okej.
Ale sztos. Fajne, fajne, to mi się podoba.
O, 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 jest! Git.
Dawaj, idziemy dalej. Teraz do wentylacji.
Serio?
Tak.
Nie mogę tu doskoczyć. Co ty
Julia, może jesteś za mała.
Jak tu doskoczyć?
No normalnie.
Nie mogę. O, czekaj. O, udało się.
Dobra, dobra, idziemy dalej.
Ale wytyfy.
Zapraszam za mną. To jest tunel, który ostatnio budowaliśmy. Nazywa się...
Tunel.
No, tunel.
<laughs> Tak jest, po prostu tunel. Ło.
Dobra. Myślę, że... Co? Tutaj są jakieś... Co to?
A co?
Co to? Co się ze mną stało?
Czemu ty też jesteś... Co? Czekaj.
Aha! Popatrz.
Aha, no.
Chyba tutaj widzisz te kolorki do zrobienia?
No widzę, co z nimi trzeba właśnie zrobić. <laughs>
Nie mam pojęcia.
Ja też.
Dobra, no to mi się wydaje, że...
O co chodzi? Aha, powtórzyć je trzeba jakoś. Trzeba ten, czarny, potem jest zielony.
Aha!
Jest niebieski!
Ej, skapnęłaś się szybciej ode mnie.
Aha, i nie ma prądu.
Dobra, dawaj, dawaj, idziemy. Szybko!
Dobra, leci.
Wow! Mają latary!
<gasps> Ojojć. Dobra.
Dobra, ja tutaj patrz, tędy przeskakuję.
Okej. Okej.
Dawaj, biegnij!
A!
Ja zostałem!
Dobra, jest! Udało mi się!
A mi nie.
Dobra, poczekać na ciebie?
Nie, nie trzeba.
Poczekam na ciebie.
Dobra, ale czekaj, dobra.
Jesteś, widzę cię, chodź, chodź, bieg, bieg, bieg.
Już tam idę, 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 idę! Au, udało się w ostatniej sekundzie!
O, drzwiami dostałeś!
Nice, ale ty już się obracał, już biegł w moją stronę.
<laughs>
Dobra, dalej idziemy.
Ale się udało.
Co to jest?
Opsy.
Złapał nas.
I co teraz?
A jesteśmy złapani! Stage 7, złapani.
O nie, no. Ale. O.
Patrz, on nas tu wziął i przytrzymuje.
I co my teraz mamy zrobić?
Trzeba może mu klucz ukraść.
Jak? Gdzie?
Nie wiem. Nie ma nigdzie klucza ani nic?
No nie. Nie widzę.
Okej.
Czemu ja jestem... Dobra. Utknęło mi się.
Okej, jakby każdemu się czasem zdarzy utonąć w pieniądzach.
Ale kurczę, no...
Co teraz z nim ten? Może trzeba go kliknąć. Że strzelać mu na głowie trzeba.
Tak, na pewno to coś da.
Dawaj!
Obudź się! Obudź się! Czekaj, a czy na suficie nic nie będzie?
A...
Nic nie ma na suficie. Kurczę, jak stąd wyjść?
Zaraz, a jak dam sobie skip stage? <gasps> Ej!
Dać skip stage?
Czekaj. Czekaj, nie, ja ci powiem zaraz ten.
Co?
Bo ja tu, patrz, przeskipowałem scenę, wrócę się po ciebie.
No i otworzysz mi drzwi.
Powiem ci o co... Patrz, tutaj, Julia! Trzeba w obrazek wejść.
A ja tu próbowałam skoczyć.
Ale tutaj, popatrz, w tym miejscu.
O, udało się.
Dobra. To dawaj teraz...
O ja.
Aha, tędy nie możemy, musimy tędy przejść. Tu jest jakiś przycisk. Dobra, dawaj, biegniemy tam szybko. Póki nie wieje.
A! No ta.
No, ty już nie zdążyłaś.
Kurczę, dobra, ja się tutaj... A!
Dawaj, Julia. Ale co ty? Ale ty musisz przycisk kliknąć, bo tak to tutaj nie ten.
Klikam! A! Idę, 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 idę. Jeszcze troszeczkę. Ło, ło, dobra.
Okej, okej, dobra, miałaś farta.
Uff.
Teraz uwaga, bo teraz trzeba coś chyba równie trudnego.
Okej.
Co to jest?
O.
Ała! Nie dotykaj lasera!
Co jest? Jakiego lasera?
Bo polecisz! Wstanie, nie ma kości!
O, tu tego lasera, okej, okej. A jakby... Ty... Halo?
Okej.
Gościu, odsuń się. Dobra, to...
Okej, rozumiem, czyli jeden po drugim jakby.
Ale banalne.
Ale sztos.
<laughs> Ale co?
Bałem się, że tego nie ogarniesz. Julia! Uff, udało ci się.
Jestem... Czemu ty jesteś w górze? Wsiąknął cię sufit!
A ty jesteś na dole. A ciebie wsiąknęła podłoga.
<laughs>
No, zepsuta jest ta winda trochę.
Nie no, spoko, spoko.
Może każdy ma po prostu windę w swoim czasie jakby.
Ojejku. Dobra, pyk.
Okej.
Aha. Ej, co mi się...
Okej. To jest to, co ostatnio w Who is Your Daddy, tylko jakiś taki poziom ekspert. O nie.
Ej, widziałeś coś?
Tak, wiem, latający fiflak. O nie, ja nie... Julia, uważaj, bo zostaniesz latającym fiflakiem.
On nie... <laughs>
O, mi się udało.
A mi nie.
Dobra, dawaj, Julia, to i czekam dla ciebie, co ty gadasz, że ci nie udało, jak ci...
Jestem fiflakiem.
No uda, dawaj, dawaj, dasz radę. Czekaj, czekaj, patrz, czekaj tu. Ej, czekaj, bo tutaj jest taki moment, że nie ma w ogóle laserów na ziemi w tym ostatnim.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, dawaj teraz, chodź teraz, to się wyrobisz na to.
Hops, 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 hops.
I czekaj.
Ha, ha, ha. Na co?
Aha, bo...
<laughs>
Nie, bo ty masz inaczej te lasery niż ja. Daj sobie checkpointa, nie?
Jest checkpoint.
I tutaj twoja ulubiona szachownica, tak jak ostatnio.
O tak.
O nie.
Ha, chyba twoja ulubiona.
Gol, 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 gol.
Ha, ja za pierwszym razem. Dawaj, czekam na ciebie.
Idę, idę.
Skacz, pchełko.
Sobie to cię gonię, gonię, Dobra, skaczę, jest dobrze.
Skacz, pchełko. Jest dobrze.
Dobra, idziemy, dawaj, idziemy na kolejnego stage'a. Co tu jest? Briefing the system?
E?
Patrz!
Co jest?
Ty patrz, to jest twoje siedzonko, Julia KC Seat, a tu jest moje.
A no? No i co z tym mamy <laughs> zrobić?
Nie wiem.
Start?
Pracujemy, pracujemy.
Aha, czekaj, click to hack.
A click to hack.
Ale jak to działa? Czekaj, nie, zepsułam.
Nie wiem.
Halo!
Aha, trzeba na obraz klikać pomiędzy tym.
A, pomiędzy!
Chyba, nie wiem.
No, pomiędzy. Żeby to jakby... O, zaliczyło, tak, pomiędzy trzeba.
Nice, tak, no pomiędzy. A to śmieszna gierka logiczna, kurczę.
Dobra.
Ej, fajna mapka, mi się podoba bardzo.
Ciekawa, ciekawa, fajna.
Dla mnie jest super.
No i...
Fajnie się bawię, ogólnie to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał.
<laughs> Tak, dokładnie. I mój też możecie przy okazji. <laughs>
No, w ewentualności.
Tak jest. Wow, ale to było krótkie teraz. I to jest coraz krótsze, nie?
No, o, ja już otworzyłem kolejne drzwi.
O, ja też. W tym samym momencie.
Nice, a to dobrze nam poszło.
Dobra, git, lecimy tam.
Dawaj, idziemy. Dawaj, idziemy.
Lecimy, ja chcę latać.
Dawaj, idziemy. Pa, jakiś ziomek tu jest, idziemy z nim.
Dobra.
I wychodzimy, o!
O, co jest?
Wow!
O, o.
Okej, tutaj trzeba pominąć te... Ej, to jest proste.
Okej, dobra, myślę, że to jest jakieś mega wysokie, ale...
To jest bardzo proste. Tutaj masz mega wysokie.
Dobra, git.
W.
Ło.
Chyba. Co to jest w ogóle? Nie, nie wiem.
Też nie wiem.
Aha.
Ojć! Ojć! Oj, co się mi dzieje? O nie! <gasps> Głowa mi się złamała.
Okej. Ej, tutaj jest do wyboru jeden z 6 wentów do wskoczenia.
A! I. O kurczę. No to... Który wybieramy?
Dobra. Ała!
Upsi. Jak ty zginąłeś?
No bo musisz wybrać dobry went.
Okej. Aha. Dobra.
Ja wiem, który... Patrz, to będzie ten. O!
Tak?
Po środku po środku na końcu jakby, nie?
O, git.
Patrz, teraz jesteśmy na zewnątrz, wcześniej zacznijmy tutaj za tym, za oknem, nie?
Wow. No. Dobra, dajesz. Wiesz co, dobra, ten parkour jest okej, ten parkour jest łatwy.
Pyk. Dobra, wyskakujemy stąd. Spadamy, spadamy.
Uciekaj! Chodź.
O nie, łaża, strzelają!
Oj. Dobra, <laughs> okej, jakby.
O!
Ui. Dobra, prawie.
Dobra, uciekamy do kanalizacji. Okej.
To oj, szczurek. O nie.
Fuj! A tu jest kupa!
To nie. Powiedz, że to parówka, proszę.
To, no, to...
Proszę, skłam, proszę. Czy my mamy... Dobra, nie, bez komentarza.
Ale ej, możesz oczekiwać na to.
Jakby to się nie wydarzyło. Okej, okej, okej. Dobra. Wskakujemy na to.
Pyk.
Tu.
Nice, dobra, to było proste.
Kurczaczki.
No, ja to tam trochę...
Co to w ogóle za języki wystają z ziemi? O, wytyfy.
Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, pyk, pyk, pyk. Uwaga! Uda się. Oj, oj, oj.
Dobra, checkpointa se weź.
Dobra. Jest git.
I dawaj, tutaj chyba nie ma nic trudnego w sumie.
No tutaj po prostu wystarczy sobie przejść. Pyk.
Patrz, 20 level już mam, ty, ale szybko to idzie, nie?
No, a ile jest w ogóle tych leveli?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Aha.
Ale powinniśmy to skończyć dzisiaj na odcinku.
<laughs>
To na 21 jest typ, który jest najdalej.
Co ja tu zrobiłam?
Nie wiem, ja też nie wiem, co ja zrobiłem, spadłem.
Halo? Dlaczego ja tam w ogóle wpadłam? To było tak bez sensu.
Ale ja też wpadłem w takim beznadziejnym miejscu.
Jezus, nie w tą stronę. Gdzie ja idę?
Dobra, trzymam tutaj na końcu, Julia.
Dobra, spoko, ja już tam idę do ciebie.
Spokojnie, bez pośpiechu. Policja jest dawno za nami. <laughs>
<laughs> Spokojnie, jeszcze jeden skok. No i git. Nie no, idzie mi fantastycznie.
The end. Ostatni level to jest. Dobra, dawaj.
Dobra, lecimy więc. Czy my idziemy na pewno w dobrą stronę?
A nie, czekaj, the end. A nie, bo tutaj, czekaj, to w drugą stronę.
To właśnie!
Aha, już, udało nam się.
Udało nam się już? O!
Tak. Dobra, dobra, czyli to tyle.
Tos! Także w takim razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Zostawcie łapkę w górę.
<laughs> Tak jest, ale ta postać fajnie chodzi. Ja po prostu nie mogę z tego. Taki ziu, ziu, ziu. Pokaż, jak chodzisz. <laughs> Super.
No.
Możecie też jeszcze zostawić subskrypcję i dzwoneczek tak samo, bo filmiki się pojawiają codziennie, więc jak nie chcecie przegapić, to koniecznie zostawcie dzwoneczek. No i możecie też wbijać na kanał Huberta, będzie mu naprawdę miło.
Ta. Dzisiaj jest versus.
O tak, wpadnijcie koniecznie. Nie możecie tego ominąć. Więc do zobaczenia w następnym odcineczku i cześć!
Tak. Elo!